Żeby uczcić bohaterów, żeby nie zapomnieć i żeby nigdy więcej. Akcja Żonkile, symbolem pamięci o powstaniu w getcie warszawskim. W tym roku 80. rocznica. Żółte przypinki będą rozdawane nie tylko na stołecznych ulicach. Wolontariusze pilnie poszukiwani. Adrianna Otręba.
Czujemy trochę taką misję.
Bracia Kamil i Andrzej pamięć o powstaniu w getcie warszawskim przekazują już od lat.
Żonkil jest symbolem i przez ten symbol chcemy edukować ludzi, chcemy pokazywać, jak ważne jest, żeby zachować pamięć o bohaterach getta.
Jeszcze jako dzieci wzięli udział w pierwszej edycji akcji Żonkile. Zaczynali jako wolontariusze, później zostali koordynatorami. Dziś mają 21 lat. Andrzej studiuje ekonomię w Cambridge, Kamil medycynę w Warszawie.
Z roku na rok świadków historii jest coraz mniej z nami, więc to jest też taka nasza rola.
W tym roku 19 kwietnia przypada 80. rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim. Chętni do włączenia się w akcję Żonkile są poszukiwani już teraz.
Chcemy zrekrutować aż 3000 wolontariuszy.
Rocznikowo trzeba mieć 14 lat. Nie ma górnej granicy wieku.
Na zgłoszenia czekamy do 13 lutego.
Czasu niewiele.
Czasu niewiele, więc trzeba się spieszyć.
Zadaniem wolontariuszy będzie informowanie przechodniów o wydarzeniach sprzed 80 lat i wręczanie papierowych żonkili.
Pragniemy, aby 450 tysięcy kwiatów papierowych przypinek, takich jak mam tutaj, zostało w tym roku rozdanych.
Ta liczba jest nieprzypadkowa.
Symbolizuje liczebność Żydów i Żydówek w chwili największego przeludnienia.
W 1940 roku Niemcy ogrodzili murem część centrum Warszawy. Żydzi uwięzieni w getcie umierali z powodu chorób i głodu, ginęli w egzekucjach. Gdy w kwietniu 1943 roku Niemcy wkroczyli do getta, żeby je ostatecznie zlikwidować, wybuchło powstanie.
Z jednej strony stanęło około 2000 żołnierzy niemieckich doskonale uzbrojonych, natomiast bojowcy dysponowali głównie pistoletami.
Muzeum Polin w tym roku chce szczególnie podkreślić rolę ludności cywilnej.
Ich opór był nie mniej ważny niż tych z bronią w ręku.
Będzie przypominać o nich nie tylko grupa 3000 wolontariuszy w Warszawie. Poszukiwani są także ci, którzy będą rozdawać żonkile w Łodzi, Wrocławiu, Białymstoku, Lublinie i Krakowie.
Chcieliśmy być częścią czegoś, co jest edukacyjnie bardzo ważne dla nas, jako dla społeczności żydowskiej.
Papierowe kwiaty trafią także do gmin i organizacji żydowskich na całym świecie. Muzeum Polin przygotowało całoroczny program pod hasłem nawiązującym do słów Mariana Turskiego „Nie bądź obojętny”.
Pamięć o historii pozwoli nam również dzisiaj być nieobojętnymi i być może uratuje naszą przyszłość.
Dla faktów Adrianna Otręba.